Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Słowo, którym dzisiaj się modlę, to ziarnko gorczycy. Kiedy modlę się ziarnkiem gorczycy dzisiaj, to siłą rzeczy jakoś nie mogę uciec w czasie tej modlitwy od wydarzeń ostatnich dni. I tak sobie myślę, że tym ziarnkiem gorczycy niewątpliwie są. Poczęte dzieci, które ktoś w imię hmm. jakichś praw, które człowiek sam sobie nadaje, wbrew prawu naturalnemu, już nawet nie religii, ale szeroko pojętej etyki, filozofii, próbuje odbierać innym życie, dawać sobie prawo, by odbierać innym życie. Ziarkiem gorczycy niewątpliwie są. Także wspólnoty, które choćby w niedzielę zostały e, wpadły ofiarą e, agresji, profanacji ich świątyń, kościołów, Najświętszego Sakramentu, e, profanacji związanej z bezczeszczeniem liturgii, e, straszne rzeczy mnóstwo ziaren Gorczycy, które, które ucierpiały. Ziarnami Gorczycy są myślę także wszystkie te osoby, które chodzą z błyskawicami na maseczkach, czy flagach, ubraniach, czy ukazując je na profilach społecznościowych i, i, i z takim mocnym przekonaniem, że to człowiek ma decydować o życiu lub śmierci innego, też w jakim sensie są ziarnami Gorczycy. Bo ziarno gorczycy to ziarno, które z jednej strony jest bezbronne, a z drugiej strony może wydać niesamowity owoc. Co się stanie z tymi ziarnami gorczycy, o których dzisiaj mówię? Modlę się tym słowem i zastanawiam się, co będzie z poczętymi dziećmi, które może nie spełniają wizji rodziców czy, czy Społeczeństwa i, i po prostu obumrą. Umrą, zostaną zabite, nie wydadzą owocu. Co się stanie z tymi ziarnami gorczycy, które przez doświadczenie agresji zostały zranione i może wydadzą zły owoc, bo agresja często rodzi agresję, albo zranione e, nie będą umiały dzielić się pięknymi owocami. Co się stanie w końcu z tymi ziarnami gorczycy, które dzisiaj chcą zabijać i chcą wydawać owoce, które sieją spustoszenie? Trudne to wszystko bardzo. Słuchajcie, kiedy modlę się tym ziarnem gorczycy, to też sam. Doświadczam tego, że jestem ziarnem Górczycy pośród tych wszystkich ziaren. Trudny czas. Trudny czas, trudne relacje, trudne wyzwania przed nami. Oby jakoś to Pan był wszystko pomógł nam słuchajcie, przejść i poukładać tak, żeby było po Bożemu, żeby miłość nie była niszczona i żeby... Żaden człowiek nie uzurpował sobie prawa do tego, nawet przywołując najszlachetniejsze motywacje, nie uzurpował sobie prawa do odbierania komukolwiek życia. Niech więc nas błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do jutra.